Taki jest sport i to jest piękno sportu. HRE jeszcze powalczy. Prosimy bardzo, jeśli chodzi o Akademickie Mistrzostwa Polski, zapraszam serdecznie. Miejsce trzecie Piotrek Mierzyński, TC Scout Chrobry Głogów, ale to jest Wyższa Szkoła Bankowa we Wrocławiu. Prosimy, Piotrek Mierzyński, brązowy medal. Wicemistrzostwo Polski Jakub Soszka, a mistrzem Polski Damian Papierski. Oboje są uczniami Wyższej Szkoły Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie. Akademickie Mistrzostwa Polski to oczywiście ta trójka, przypomnę, Damian Papierski, Jakub Soszka, Wyższa Szkoła Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie. A my oczywiście cały czas z live'em na żywo, a przypomnę, że Piotrek Mierzyński to Wyższa Szkoła Bankowa we Wrocławiu. I prosimy o fanfary, i prosimy o brawa dzisiaj dla tej trójki Akademickie Mistrzostwa Polski. Dziękujemy bardzo i szanowni państwo, pierwszy dzień zmagań, jeśli chodzi o szosowe Mistrzostwa Polski, start.